Cześć, witajcie, kolejna maszyna. Tym razem jest to New Holland T sześć sto sześćdziesiąt dwa, dwunasty rok, cztery tysiące czterdzieści trzy motogodziny. Traktorek. Skrzynia trzy zakresy, cztery biegi i półbieg. Tutaj przełączany na każdym biegu. Tutaj również mamy półbieg. Wyjścia hydrauliczne, wałki pięćset czterdzieści, tysiąc i pięćset czterdzieści Eco. Napęd, blokada, podnośnik. Tutaj mamy oświetlenie, włącznik prądu, rewers, fotel pasażera, klimatyzacja, tutaj piękny schowek, nie wiem, czy on jest schłodzony nawet, ten schoweczek. Tak to się prezentuje, fotel tutaj w oryginale, wszystko jest ładne, przyzwoite, nieponiszczone. No i co, jak, jak tym się jeździ? Zaraz wam powiem, bo ja sam nie wiem. O, tak się tym jeździ, dokładnie. Tu rewers, ciach, bez sprzęgła, elegancko. O, jakie to żwawe. No to jest, e, cztery i pół litra silnik i sto sześćdziesiąt trzy konie. Patrzyłem mocy maksymalnej, e, nominalnej sto czterdzieści trzy, z tego co tam zauważyłem w danych technicznych. E, pięć ton masy własnej, siedem osiemset pięćdziesiąt udźwig podnośnika. Bez sprzęgła, bez żadnego problemu. Mam tutaj dosyć... O, to idzie jak petarda. Bardzo fajny New Hollandzik, tak myślę. Tu mam jeszcze, widzę, taki szyberdach ładny. Piszczy, bo chce ręczny. No i co tu mam wam powiedzieć? Silnik cztery i pół litra, cztery cylindry, sto sześćdziesiąt moc maksymalna. Pierwsze opony, przód, tył oczywiście, Firestony. trzysta osiemdziesiąt osiem pięć razy dwadzieścia osiem z przodu, e, z tyłu czterysta sześćdziesiąt osiem pięć razy trzydzieści osiem i felgi przednie były pomalowane, reszta jest wszystko oryginał tutaj. Tylne są oryginał. Co tu jest? Pneumatyka, zaczep, automat, śruba rzymska, dwie pary wyjść. Zaczep jest przesuwny, góra, dół oczywiście.
Całkiem, całkiem się ten traktorek prezentuje. Maski, błotniki to jest wszystko oryginał tutaj. Jedynie tak jak mówię, te przednie felgi były pomalowane. Bo widzę. A poza tym, co tu dużo mówić. Fajny traktor. Z tego co wiem, to bezawaryjny. W oryginale świeży rocznik. Z małym przebiegiem. W super cenie, jak zwykle u nas się dobrze sprzedają, także zapraszam, bo te co przed chwilą dodawałem, to już ich nie ma, posprzedawane, także myślę, że ten też nie będzie długo stał. Jak zwykle u nas super cena. Pozdrawiam i znajdziecie go na pewno na O L X. Do usłyszenia.